Cześć, witam w kolejnym, myślę, że jednym z najciekawszych odcinków na tym kanale. Zdaję sobie sprawę, że filmy w tej tematyce pojawiają się regularnie u innych twórców, zarówno polskich, jak i tych zagranicznych, ale myślę, że wnioski, które wysnułem przygotowując ten odcinek, będą oryginalne i motywujące. Dodatkowo zapewne dosyć szczegółowo wyjaśnię, dlaczego ja trzymam się tak mocno strategii dywidendowej i nie zamierzam od niej odejść. Nie będę tu porównywał ze sobą różnych strategii inwestycyjnych, na taki film przyjdzie jeszcze czas, ale postaram się pokazać Wam, jak duża siła psychologiczno-behawioralna drzemie w dywidendach. Później wytłumaczę, o co chodzi z tym dziwnym terminem i dlaczego bazowanie tylko na suchych liczbach i statystykach raczej w życiu i inwestowaniu nie działa i trzeba zawsze brać pod uwagę swoje emocje i komfort psychiczny. Ja oczywiście nie będę w stanie tutaj odpowiedzieć wprost na pytanie z miniaturki tego odcinka, bo nie znam Twojej sytuacji, ale myślę, że bez problemu odpowiesz sobie na nie sam lub sama po obejrzeniu tego materiału. Chociaż tutaj się dogrywam, odpowiedziałem na to pytanie tak mniej więcej na końcu. Prześledzimy sobie krok po kroku, jakie czynniki wpływają na ostateczny sukces strategii dywidendowej i spróbujemy odpowiedzieć, co można zrobić, żeby zwiększyć ostateczny zwrot z naszych inwestycji. Od razu powiem tu, że czynników, którymi możemy manipulować i dostosowywać do obecnej sytuacji życiowej, będzie całkiem sporo, więc myślę, że na tym materiale skorzysta i osoba młoda, która ma jeszcze mały kapitał do inwestycji, jak i taka bardziej doświadczona, która ma już spory portfel i znaczne nadwyżki finansowe. Zanim zaczniemy, jak zwykle chciałbym prosić Cię o zostawienie pod tym materiałem dowolnego komentarza i łapki w górę. Postawmy sobie dziś ambitny cel 1500 łapek, bo to materiał, który znowu w mojej opinii powinien trafić do jak najszerszej publiczności, żeby uświadamiać Polaków, że to życie z dochodu pasywnego albo przynajmniej znaczące pasywne coroczne wpływy to nie jest aż tak odległy cel, jak się może początkowo wydawać. No dobra, to przechodzimy do sedna. To będzie jeden z niewielu odcinków, gdzie będę musiał prosić Was o takie większe skupienie i ewentualne zerkanie od czasu do czasu na ekran, chociaż postaram się wszystko dokładnie opisywać, żebyś mógł lub mogła słuchać tego podczas jesiennego spaceru. No to załóżmy, że zaczynamy interesować się tematem inwestycji i faktycznie mamy odłożoną jakąś poduszkę finansową, być może jakąś część kapitału w obligacjach, ale stwierdzamy, że fajnie by było spróbować czegoś więcej i najbardziej podoba nam się strategia dywidendowa. Robimy porządny research, wybieramy rynki, na których chcemy inwestować, wybieramy kilkanaście spółek, które nam się podobają, no i zaczynamy w mojej opinii bardzo ciekawą, a na pewno pouczającą podróż.
Wszystko będzie się opierało na konkretnych wyliczeniach, ale postaram się tutaj jak zwykle dodać coś od siebie, żeby właśnie dodać trochę barw całej historii. Pamiętajcie, że takie rozsądne inwestowanie długoterminowe opiera się też o ograniczanie kosztów inwestycji i ja tutaj niezmiennie polecam konto maklerskie w XTB, które jest partnerem tego odcinka i kanału. Na tym koncie możemy inwestować w polskie akcje i ETF-y i nie ponosimy przy tym kosztów transakcyjnych do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Link zostawiam w opisie. Jeszcze tylko dodam, że XTB organizuje 17 listopada w piątek, jak się wydaje, fajną konferencję XTB Masterclass, gdzie większość zaproszonych gości sam chętnie słucham na co dzień. Będzie m.in. Bartek Szyma, czyli koleś, który od wielu lat utrzymuje się właśnie z dywidend i inwestuje głównie na rynku amerykańskim. Sam lubię go posłuchać i sporo się od niego nauczyłem, mimo że interesujemy się innymi rynkami. Konferencja jest oczywiście darmowa, będzie odbywała się online i link zostawiam w opisie dla chętnych. No dobra, wybaczcie mi te przerywniki, ale myślę, że treść odcinka Wam to wynagrodzi. Przeanalizujemy teraz pierwszy przypadek i jestem pewien, że jest to przypadek rzeczywisty, bo sam zaczynałem mniej więcej od takich warunków. Początkowa kwota inwestycji to 10 tysięcy złotych. Zakładamy, że będziemy w stanie dokładać miesięcznie po 1000 złotych, a więc wychodzi łącznie 12 tysięcy złotych rocznie. Zakładamy też, że nasz portfel już na początku będzie generował 5% dywidendy brutto, co w polskich warunkach jest jak najbardziej możliwe, a nawet może okazać się w miarę konserwatywnym założeniem. Kolejne założenia to 4% średniego wzrostu kursu naszych akcji rocznie i 4% średniego wzrostu wartości dywidend rocznie. Dajcie mi znać, czy myślicie, że to są w miarę rozsądne założenia. W przypadku mojego prywatnego portfela na razie takie założenie okazuje się bardzo, bardzo konserwatywne, no ale wiadomo, że teraz akurat jest dobry czas dla polskiej giełdy, na której mam ulokowane swoje środki i pewnie w przyszłości to trochę przyhamuje. Pominiemy na razie w wyliczeniach inflację, ale pamiętajcie, że jeśli inflacja jest wysoka, to rośnie jednocześnie prawdopodobieństwo, że nasze akcje wzrosną bardziej niż zwykle i będą wypłacać coraz wyższe dywidendy, bo ta inflacja to nic innego jak wyższe ceny za produkty i usługi firm notowanych również właśnie na giełdzie. Dodajmy sobie jeszcze do tych początkowych warunków 19% podatek i założenie, że dywidendy będziemy reinwestować. Oczywiście w tym materiale zakładam zbudowanie takiego racjonalnego, zdywersyfikowanego pomiędzy różne sektory portfela dywidendowego, który będzie rósł wraz ze wzrostem gospodarek krajów, w których akcje posiadamy.
Jest to raczej taki bazowy scenariusz i żeby go osiągnąć, wydaje mi się, że nie trzeba ponosić jakiegoś nadmiernego ryzyka i wystarczy trzymać się tych największych, najbardziej stabilnych i płacących regularne dywidendy podmiotów, które jednocześnie zwiększają swoje przychody i zyski w czasie. Samo budowanie portfolio to temat na zupełnie inny, dłuższy materiał, ale statystyka i historia są raczej tutaj po mojej wzrostowej stronie. Aha, no i pamiętajcie, że te moje założenia to tylko jakaś taka średnia, więc jeżeli zaczynasz od 100 zł, to po prostu zakładam, że z czasem zwiększysz swoje zarobki i oszczędności do takich kwot, że średnio faktycznie osiągniesz to 12 tysięcy złotych dopłat do portfela rocznie, no a później zapewne więcej. Właśnie to jest chyba najfajniejsze w inwestowaniu dywidendowym, że ta strategia jak nic innego motywuje do pracy. Można sobie oczywiście tak teoretyzować, ale powiem Wam, że nigdy w życiu nie pracowałbym tak dużo i nie doszedłbym do obecnych zarobków, gdyby właśnie nie spadki na giełdzie podczas pandemii i po wybuchu wojny. Te niskie ceny akcji i wizja przyszłych wysokich dywidend tak mocno zmotywowały mnie do wrzucania na giełdę jak najwięcej pieniędzy, że faktycznie zacząłem wtedy pracować po 7 dni w tygodniu i obecnie nie żałuję tej decyzji i ani jednej godziny poświęconej na pracę, bo wiem, że kupiłem sobie tym nie godziny, a miesiące czy lata wolności i spokoju finansowego w przyszłości, albo jakby się tak zastanowić, to już w sumie nawet obecnie. To jest mechanizm, którego nie da się policzyć w żadnych przewidywaniach i modelach, a wydaje mi się, że jest jedną z kluczowych przewag inwestowania dywidendowego nad innymi strategiami. Oczywiście da się tak również robić, inwestując w ETF-y czy w spółki niedywidendowe, natomiast wydaje mi się, że taki przeciętny człowiek dużo łatwiej uwierzy, że kupowanie akcji podczas 40% bessy ma sens, jeżeli będzie wiedział, że najprawdopodobniej za tę odwagę czeka go nagroda w postaci wyższych dywidend w przyszłości. Ja takie spadki zawsze traktuję jako sytuację win-win, bo jeżeli gospodarka ma całkowicie upaść, to te pieniądze i tak na nic mi się nie przydadzą, bo nie będą nic warte, a istnieje po prostu spore prawdopodobieństwo, że prędzej czy później wszystko wróci na właściwe tory, a giełda zacznie odbijać. Myślę w ogóle, że jestem jedną z niewielu osób na polskim YouTubie, która agresywnie kupowała polskie akcje w panice covidowej i po wybuchu wojny i trzyma je do dzisiaj. Nie zawdzięczam tego ani swojej wiedzy, doświadczeniu czy szczęściu, a właśnie tym dywidendom. Wystarczyło, że uświadomiłem sobie, że chociażby, nie wiem, takie PZU kupowane po 25 zł Najprawdopodobniej kiedyś wróci do wypłacania 3 lub 3,5 złotowych dywidend. To sprawiło, że bez mrugnięcia okiem kupowałem tę spółkę. Podobnie było z bankami PKO SA i PKO BP oraz Orlenem, Kętami czy wieloma innymi spółkami. W życiu nie wytrzymałbym z nimi psychicznie w czasie tych pomysłów o podatkach od nadmiarowych zysków czy innych zawirowań politycznych, gdyby te spółki nie dzieliły się dywidendą. Zauważcie, że tym razem faktycznie stało się to, co obstawiałem, czyli że prędzej czy później te spółki zaczną wracać do swojej godziwej wartości. No bo faktycznie po tych wyborach zaczęły mocno drożeć i ciężko już kupić coś w miarę bezpiecznego z 10% stopą dywidendy, jak to bywało wcześniej, ale zauważcie, że nawet gdyby te spółki typu PZU, PKO czy Orlen zostały tak bardzo nisko, to dla mnie nie byłby to żaden psychiczny ani majątkowy problem, bo dzięki niskiej cenie zakupu dostawałbym to 9-12% dywidendy co roku i mógłbym inwestować już w inne podmioty, przy okazji się dywersyfikując. To jest, wydaje mi się, trochę przykład bardzo ważnej na giełdzie zasady, że dosyć często nie jest aż tak <laughs> bardzo ważne, co kupisz, ale za jaką cenę to zrobisz. Na razie okazało się, że kupowanie polskich warzywniaków rok temu było jedną z najlepszych inwestycji na świecie w takim krótkim rocznym terminie. Myślę w dodatku, że to właśnie inwestor dywidendowy ma największe szanse doświadczyć kilku tysięcy procent wzrostu na którejś ze swoich spółek, bo ma po prostu największe szanse wytrzymać z nią w bardzo długim terminie. Inwestując w spółki niedywidendowe, prawdopodobnie trochę trudniej jest się nie przejmować głębokimi spadkami albo nie myśleć o sprzedaży podczas sporych wzrostów. Pamiętajcie, że ja tu przedstawiam tylko swoją perspektywę i jestem zwykłym człowiekiem i mam świadomość, że to, co ja robię, nie jest najbardziej skuteczną strategią inwestycyjną, ale ja się z nią po prostu czuję dobrze i to jest argument nie do podważenia. Trzeba jednak mieć na uwadze, że każdy z nas jest inny i ma inny profil ryzyka, więc absolutnie nie krytykuję innych podejść i wiele strategii długoterminowych po prostu też zadziała. No dobra, ale wróćmy do naszego początkującego inwestora i zobaczmy, jaką kwotę udało mu się uzbierać po 20 latach i ile otrzymywał z tego tytułu dywidend. Przypominam, że zaczynaliśmy od 10 tysięcy złotych i dopłacaliśmy co roku 12 tysięcy. Co myślę, że dla osoby po studiach, która może dostać pracę w jakiejś korporacji, jest założeniem raczej bez problemu do spełnienia. No i przy odpowiednim zaangażowaniu przez te 20 lat wpłacicie na konto maklerskie kwotę wielokrotnie większą. No ale dobra. Wytłumaczę Wam jeszcze może, na czym polega ta tabelka, którą widzicie, i przetestujemy sobie różne założenia początkowe.
Pierwsza kolumna to oczywiście lata naszej inwestycji. W drugiej mamy kapitał, którym dysponujemy na początku każdego roku. U nas to na początku jest to 10 tysięcy złotych. Trzecia kolumna to dywidenda, którą otrzymujemy w danym roku. Założyliśmy 5% stopę dywidendy, więc dostajemy 500 złotych brutto. Kolejna kolumna to właśnie stopa dywidendy w każdym roku. Tutaj zakładamy, że pomimo wzrostu kursu akcji, spółka wypłaca tyle samo rosnącą dywidendę, więc ta stopa dywidenda naturalnie w każdym roku wynosi to 5% od naszej ceny obecnego zakupu. Dalej mamy stopę dywidendy dla naszego średniego kursu zakupu. Zauważcie, że ponieważ kupujemy regularnie, a dywidenda rośnie w czasie, to będziemy z każdym rokiem obserwować zwiększanie się naszej tej prywatnej stopy dywidendy, bo akcje kupione na początku generują już więcej niż to początkowe 5%. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Następna kolumna to kwota, jaką mamy na rachunku po reinwestycji dywidend i wynosi ona nie 10 500 zł, a 10 405 zł, gdyż od dywidendy został pobrany właśnie 19% podatek od zysków kapitałowych. Da się go uniknąć, inwestując na kontach IKE i IKZE, ale to sprawdzimy sobie nieco później. Następnie widzimy kwotę, o jaką wzrosły nasze akcje. Pamiętajcie, że założyliśmy tu 4% rocznie, stąd w tej komórce jest to kwota 400 zł. Oczywiście trzeba wiedzieć, że to raczej wygląda tak, że w jednym roku portfel może spaść o 20%, żeby później wzrosnąć o 40%, więc to na pewno nie będzie taki liniowy wzrost jak w tej tabelce. Kolejna kolumna to kwota rocznych dopłat. Jak pewnie pamiętacie, na razie ustaliliśmy 12 tysięcy złotych rocznie. Później mamy stan rachunku po całym pierwszym roku inwestowania i nowej dopłacie. Będzie to przy okazji kwota początkowa drugiego roku naszej inwestycji. Ostatnia kolumna to już skumulowane dywidendy z całego okresu oszczędzania. Myślę, że są tu wszystkie najważniejsze parametry. Kiedy już rozumiemy tę tabelkę, możemy z powodzeniem zastanowić się, jak zmiany poszczególnych danych wejściowych wpłyną na ostateczny rezultat. Zobaczcie, że w tym założonym przykładzie po 10 latach mamy na koncie już 170 tysięcy złotych, a dywidenda, jaką otrzymujemy rocznie, wynosi 8500 złotych. Po 20 latach kwota na rachunku przekracza już pół miliona, a otrzymywana dywidenda to 27 tysięcy złotych. Jak dla mnie to efekt jest niesamowity, szczególnie że według mnie warunki wejściowe były naprawdę konserwatywne i myślę, że naprawdę większość z Was osiągnie dużo lepsze wyniki, jeżeli będziecie starali się w tym czasie rozwijać i zwiększać zarobki.
Zauważcie, że żeby uzyskać to 27 tysięcy pasywnego dochodu rocznie, musieliśmy wpłacić tylko 250 tysięcy złotych w ciągu 20 lat. To naprawdę nie jest jakaś ogromna kwota oszczędności w takim horyzoncie czasu. Resztę roboty zrobiły za nas rosnące akcje, rosnące kwoty dywidend i reinwestowanie wpływów z dywidend. Dlatego to jest takie super, że po kilkunastu latach nasze wpłaty zaczynają mieć coraz mniejsze znaczenie, a kula śnieżna budowana wcześniej toczy się i rośnie już właściwie całkowicie sama. No dobra, ale teraz porozmawiajmy sobie jeszcze o opcjach, dzięki którym możemy znacznie polepszyć te nasze ostateczne rezultaty i tutaj może niektórych zaskoczę, ale niekoniecznie będą to stopy zwrotu z inwestycji, które ostatecznie pewnie będą trochę zależały od naszej edukacji, ale też zapewne w dużej mierze od szczęścia i od czasu, w jakim przyjdzie nam zacząć inwestować. Po pierwsze, zmniejszmy sobie podatek z dywidend do 0% i możemy to osiągnąć, inwestując właśnie na kontach IKE i IKZE, o czym odcinek nagrałem już jakiś czas temu i wyświetla Wam się w rogu ekranu. Ostateczna kwota na rachunku po 20 latach zwiększy się o 60 tysięcy złotych w porównaniu do inwestowania bez używania IKE i IKZE i wyniesie 600 tysięcy złotych, a kwota otrzymywanych dywidend zwiększy się z 27 do 30 tysięcy złotych rocznie. Oczywiście te konta mają pewne obwarowania, więc pokazuję to tylko jako taki perfekcyjny przykład kogoś, kto potrafił się do tych kont przekonać. Kolejny krok, który wykonamy, to urealnienie wpłat na konto, czyli innymi słowy, nie wierzę, że jeżeli się zajaracie całą tą koncepcją, o której mówię, to w ciągu 20 lat nie zwiększycie zarobków na tyle, żeby móc wpłacać do portfela średnio 2000 zł miesięcznie, czyli 24 tysiące złotych rocznie. Cały czas zostajemy przy zerowej stawce podatku, a reszta założeń jest bez zmian. Tutaj po 20 latach mamy 1 155 000 złotych na rachunku, a kwota dywidend to prawie 58 tysięcy złotych rocznie, co daje około 4800 złotych miesięcznie, a więc robi się to już powoli kwota, za którą obecnie można myśleć o utrzymaniu się, a warunki, które musieliśmy spełnić, wcale nie są jakieś wyciągnięte z kosmosu i wydaje mi się, że jest to tak naprawdę dosyć prawdopodobny scenariusz. Dodam tylko, że już po 10 latach dostajemy na nasze konto 16 700 zł z dywidend rocznie. 19% podatek zmniejszyłby tę kwotę do 16 tysięcy, czyli jakbyśmy inwestowali na zwykłym maklerskim. Zauważcie, że w tym scenariuszu musieliśmy wpłacić na przestrzeni 20 lat 490 tysięcy złotych, co też w takim terminie nie jest kwotą niemożliwą do osiągnięcia. Cały czas zakładam tutaj, że mówię do osób, które chcą w miarę racjonalnie budować swoją karierę i po prostu się rozwijać. Według mnie strategia dywidendowa, a dodatkowo taka świadoma edukacja i rozwój daje razem mieszankę wybuchową, która jeśli nie da wam na przestrzeni kilkudziesięciu lat fortuny, To przynajmniej umożliwi zgromadzenie na tyle dużego majątku, żeby faktycznie móc myśleć o utrzymywaniu się z niego. Teraz zobaczmy jeszcze sytuację, w której inwestycje idą nam trochę gorzej i wzrost wartości akcji oraz wzrost dywidend wynosi tylko 2% rocznie. Wydaje mi się, że w horyzoncie 20 lat to jest naprawdę negatywny scenariusz i trochę ciężko mi w niego uwierzyć, ale chciałem pokazać Wam, że dla osoby podobnej do mnie, której nie tyle zależy na ogólnym zwrocie z inwestycji, co na regularnych przepływach pieniężnych, to i tak nie jest jakaś tragedia. Być może Twój kolega zarobił w tym czasie dużo więcej, ale Ty po 20 latach nadal w takim scenariuszu dostajesz 46 tysięcy złotych rocznie z dywidend, czyli o 12 tysięcy złotych mniej niż w scenariuszu 4% wzrostu. Nie mówiąc już o tym, że po takich kiepskich latach na giełdzie często doświadczamy okresu dużo lepszych stóp zwrotu, więc jeżeli wytrzymasz jeszcze kilka lat, to tak czy inaczej masz szansę w cudzysłowie rozbić bank. Zauważcie, że 20 lat to wcale nie jest tak długi okres, zważywszy na to, że większość ludzi pracuje około 40 lat i później dostają jakąś marną emeryturę z ZUS-u. No i teraz zerknijmy sobie na kolejny scenariusz i okazuje się, że jeśli jesteś raczej kiepskim lub pechowym inwestorem, ale za to potrafisz nieźle zarabiać, to w strategii dywidendowej jest opcja po prostu zasypać tę niewiedzę pieniędzmi. Załóżmy, że masz możliwość wpłacać przez to 20 lat średnio 5 tysięcy złotych miesięcznie, czyli 60 tysięcy złotych rocznie. Zostawimy sobie właśnie te 2% wzrosty kursów akcji i dywidend, czyli moim zdaniem ten negatywny scenariusz. W takim scenariuszu po 20 latach mamy na koncie 2 miliony złotych i dostajemy około 100 tysięcy złotych z dywidend. To, co chcę zasugerować, to fakt, że jeżeli Twoim celem, tak jak moim, jest tylko spokojne i całkiem dostatnie życie z tych regularnych wypłat, to nie musisz się jakoś specjalnie spinać i starać się osiągać stopy zwrotu jak Warren Buffett. Oczywiście to byłoby super, ale w rzeczywistym świecie dzieją się różne rzeczy. Jeżeli nie będzie wychodzić ci w inwestycjach, to zawsze możesz spróbować to nadrobić wpłatami na konto lub przedłużeniem czasu inwestycji. Jeżeli nie wychodzi ci zarabianie dużych kwot, to spróbuj uczyć się o inwestowaniu jak najwięcej i tutaj zwiększać swoje szanse, starając się dobrać jak najlepsze spółki do swojego portfela i również w razie potrzeby i możliwości wydłuż swój horyzont inwestycyjny. Ostatecznie okaże się, że jeżeli masz dostatecznie dużo czasu i inwestycje oraz dopłaty idą ci średnio, w tym przypadku 24 tysiące złotych rocznie i 2% wzrostu kursów akcji i dywidend, to po 40 latach jesteś w stanie uzbierać ponad 3,5 miliona złotych i otrzymywać z tego tytułu 170 tysięcy złotych w dywidendach.
Załóżmy, że to 2% wzrostu jest ponad inflację, czyli wynik troszkę lepszy niż dają obligacje indeksowane inflacją. Więc za to 40 lat zakładamy, że dostaniemy rocznie równowartość dzisiejszych 170 tysięcy złotych. Właściwie to jest taka strategia, że jeśli tylko w długim terminie jesteśmy w stanie właśnie być na plusie z inwestycji, dopłacać do nich i rozwijać się zawodowo, to zawsze będziemy z niej zadowoleni. Już chyba powoli możecie domyślać się moich wniosków płynących z tych eksperymentów myślowych. Wygląda na to, że jeśli mamy dostępny ten 20-letni horyzont inwestycyjny, to istnieje naprawdę mnóstwo możliwych scenariuszy, które doprowadzą nas w tym czasie, jeżeli nie do możliwości życia z dywidend, to będziemy do tego naprawdę bardzo blisko. Tak jak wielokrotnie już mówiłem, to jest tylko taka sucha matematyka. Ja jestem wręcz przekonany, że jeżeli teraz nie jesteś w stanie inwestować zbyt dużych kwot, to ta chęć inkasowania coraz wyższych dywidend sprawi, że bardzo szybko zaczniesz robić w swoim życiu coś ponad normę, żeby zwiększać zarobki i wpłaty na giełdę. To oczywiście nie jest żadna magia i pewnie nie zadziała w pół roku czy rok, ale jestem niemal pewien, że gdybyś pamiętał o tym materiale za 5 lat, to wróciłbyś tu i napisał komentarz: kurde gościu, przewidziałeś przyszłość. A no to może sprawdzimy jeszcze taki bardzo pozytywny scenariusz, gdzie ktoś jest w stanie dopłacać 60 tysięcy złotych rocznie, ma horyzont 20-letni i bardzo dobrze inwestuje, zarabiając co roku na kursie akcji 5% ponad inflację, a wzrost dywidend niech też wyniesie to 5% rocznie. Okazuje się, że już po 10 latach otrzymuje 40 tysięcy złotych brutto z dywidend, a po 20 latach kwota ta rośnie do 141 tysięcy. Nie chwaląc się powiem, że obecnie chyba jest mi najbliżej do właśnie takiego scenariusza rozwoju mojego portfela, bo po prostu mam obecnie bardzo tanio kupione akcje, ale jestem też psychicznie przygotowany na to, że nadejdzie na polskiej giełdzie znowu gorszy okres, który uśredni w dół moją ostateczną stopę zwrotu. Ja się tym zupełnie nie przejmuję, bo co prawda patrzę na bieżąco, jak zachowuje się mój portfel na potrzeby tego kanału, ale ostatecznie liczy się dla mnie to, ile w następnych latach wpłynie na moje konto tego zysku pasywnego. Inwestując dywidendowo i dopłacając regularnie do tych inwestycji, trudno jest o sytuację, w której ten regularny coroczny wpływ spada. Więc to jest naprawdę idealna sytuacja dla naszej psychiki i dlatego sam tak bardzo polubiłem tę strategię. Ja mam bardzo dużą potrzebę obserwowania w swoim życiu takiego w miarę stałego rozwoju w pewnych dziedzinach, a właśnie te coroczne rosnące kwoty dywidend, niezależnie od tego, czy na rynku trwa hossa czy bessa, są na giełdzie takim trochę okiem cyklonu, czyli jedynym miejscem, gdzie jest spokojnie i liniowo Mimo że naokoło trwa ogromna zmienność i nieprzewidywalność. Powiem Wam, że jak już dociera się do momentu, kiedy można wpłacać na giełdę powiedzmy 4, 5 czy 6 tysięcy złotych miesięcznie, to w inwestowaniu dywidendowym te stopy zwrotu ze wzrostu kursów akcji trochę przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Ja nawet zupełnie to pomijam w myśleniu o moich inwestycjach, a później jestem zwykle pozytywnie zaskoczony. To znaczy, moje myślenie po tych 4 latach doświadczenia wygląda mniej więcej tak, że staram się inwestować tak, żeby każdy wpłacony 1000 zł generował później co roku średnio powiedzmy 75 zł netto. Oczywiście to też jest zdywersyfikowane pomiędzy takie spółki, od których spodziewam się 10% stopy dywidendy i takich, które obecnie mają na przykład 3%, ale ich stopa dywidendy ma szansę wzrosnąć w przyszłości. Zauważyłem, że już od jakiegoś czasu nie interesuje mnie za bardzo wzrost cen akcji, bo to jest taki bardzo nietrwały i zmienny wskaźnik. No ale okazuje się, że jeżeli dobrze oszacujemy rozwój spółki i zwiększanie przez nią zysków i dywidend, to kurs akcji w naturalny sposób również będzie podążał w górę. Czyli tak podsumowując, najważniejszym dla mnie wskaźnikiem i dowodem, że spółki, które posiadam, zarabiają realną gotówkę, są właśnie te coroczne wpływy na moje konto. Już wspomniałem o tym kiedyś w odcinku, ale wydaje mi się to bardzo trafne, że to jest taki moment, kiedy ta cała giełdowa abstrakcja dotyka na chwilę rzeczywistości i dostajemy to ważne dla mnie poczucie, że jesteśmy takim realnym współwłaścicielem danej firmy i dostajemy po prostu swoją działkę z wypracowanych zysków. Polecam to uczucie każdemu. Zanim zacząłem inwestować, to nawet by mi przez myśl nie przeszło, że to jest takie łatwe do osiągnięcia. No to może jeszcze spróbuję odpowiedzieć na pytanie z tytułu czy miniaturki odcinka. Ile pieniędzy musimy uzbierać, żeby móc żyć z dywidend? Nie będę tutaj jakoś tego dokładnie liczył, bo to nie ma sensu, ale jeżeli na życie potrzeba nam jakichś 6 tysięcy złotych miesięcznie, to wydaje się, że kwota około 730 tysięcy złotych zainwestowanych na przestrzeni 20 lat powinna być takim minimum. Jeżeli ulokujemy te środki rozsądnie i będziemy reinwestować dywidendy, to z dużym prawdopodobieństwem resztę pracy wykona za nas sam rynek. Myślę, że licząc dodatkowo jakieś wtopy, błędy i inne sytuacje losowe, możemy założyć w tej chwili, że ostatecznie w zaokrągleniu dobrze by było zaoszczędzić i zainwestować około 1 miliona złotych, co nadal wydaje mi się naprawdę osiągalne dla wielu osób na przestrzeni tych 20 lat, a dodatkowo to jest raczej mała cena za wolność i niezależność finansową do końca życia. Aha, no i w takich eksperymentach myślowych nie można oczywiście zapominać, że jeżeli z jakiegoś powodu odechce nam się inwestować, to w zależności od momentu, w którym się zniechęcimy, po sprzedaży akcji będziemy dysponować ogromną kwotą pieniędzy, która często będzie wystarczająca, żeby zmienić swoje życie o 180 stopni w razie potrzeby. Więc to nie jest też tak, że te zainwestowane pieniądze gdzieś przepadają i już ich nigdy nie wykorzystamy. Gdyby nie były zainwestowane, to najprawdopodobniej w tym czasie po prostu byśmy je na coś wydali.
Może dodam jeszcze tylko tyle, że wcale nie musimy czekać 20 lat, żeby poczuć efekty naszych inwestycji. Jakiś czas temu nagrałem materiał, że w tym roku otrzymałem z dywidend już około 21 tysięcy złotych i mimo że daleko tej kwocie do utrzymania mnie, czy chociażby spłacania rat kredytu hipotecznego, to jednak już teraz czuję pewną dozę wolności finansowej. Gdyby okazało się, że ten kanał faktycznie się rozwinie, to dzięki tym dywidendom będę mógł chociażby zrobić sobie dodatkowe 2 miesiące wolnego od regularnej pracy, żeby chociażby poświęcić się pracy na tym kanale, co nie ukrywam, bardzo obecnie lubię. Pewnie tego ostatecznie nie zrobię, bo chciałbym, żeby ten kanał był dla mnie zawsze jakąś tylko dodatkową działalnością, bo zauważyłem, że twórcy, którzy próbują robić z YouTube'a biznes, zaczynają nastawiać się za bardzo na zarabianie pieniędzy, co często niestety odbywa się kosztem publikowanych treści, a ja chciałbym jak najdłużej utrzymać ten kanał w takiej naturalnej, luźnej atmosferze. Dajcie proszę znać, co sądzicie o moich przemyśleniach i co byście w nich zmienili. A może chcielibyście w podobny sposób sprawdzić jakieś inne warunki inwestycji? Napisz koniecznie w komentarzu, bo ja uwielbiam tę tematykę i chętnie będę nagrywał filmy z takimi rozważaniami częściej. Nie ukrywam, że po skończeniu tego odcinka sam jestem dodatkowo zmotywowany do dalszej rozbudowy mojego portfela dywidendowego, bo dopiero teraz zobaczyłem, jak szybko to wszystko zaczyna się nakręcać wraz z upływem czasu. W tym materiale to już wszystko. Jeżeli się słyszymy, to zostaw proszę w komentarzu jakąś emotkę, żeby pomóc temu materiałowi iść w świat i jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw suba, żeby nie przegapić więcej dywidendowego kontentu. Tymczasem już się z Wami żegnam, jak zwykle życząc udanych inwestycji i do usłyszenia już niebawem.